Przed zawodami Agata Kaliciak była typowana do grona faworytek tej imprezy. Nie zawiodła.
Myślę, że to jest wielki sukces. Wiadomo, że każdy zawodnik startując na zawodach chce zdobyć to złoto i to jest jego cel startu. Natomiast medal jest dla mnie ogromną satysfakcją. Tym bardziej, że w tej dyscyplinie, w której startowałam, czyli w kategorii open, czyli tak zwanej otwartej, miałem możliwość startu zawodniczki z wszystkich wag, czyli zmierzyłam się nie jak dotąd z kategorią tylko moją, typowaną wagową, ale z wszystkimi innymi również.
Kaliciak przegrała jedynie z późniejszą zwyciężczynią, Rumunką Vivianą Chirillą. Zaprezentowała się jednak na tyle udanie, że otrzymała powołanie na przyszłoroczne Mistrzostwa Świata w Tokio.
Naszym jakby celem było zakwalifikowanie się do Mistrzostwa Świata, bo to jest najważniejsza impreza w życiu każdego zawodnika i tu nie było łatwo, bo tylko 8 zawodniczek z Europy pojedzie do Japonii, będzie 32 z całego świata, 8 Japonek, 8 z Europy i reszta z innych kontynentów, także naprawdę było ciężko się zakwalifikować. Agata się przebijała, jesteśmy w organizacji dopiero trzeci rok, powoli się przebijamy do tej czołówki. Agata już jest tutaj na topie, także cieszymy się, mamy następne wyzwanie, mamy możliwość mocnego trenowania przez następny cały rok, żeby tam się ładnie zaprezentować i tam wywalczyć medal Mistrzostw Świata i myślę, że jest to możliwe.
Młodość idzie. Złoto, pokonując wszystkich przeciwników przed czasem lub z dużą przewagą, wywalczyła nasza Natalia Chrzanowska.
Ja się bardzo cieszę, że jest to drugie pokolenie, które walczy i zdobywa takie sukcesy. Natalia faktycznie w swojej kategorii kadetek wagi lekkiej zdecydowanie wygrała wszystkie swoje walki zdecydowaną przewagą punktową bądź przez ippon, czyli wygraną przed czasem, więc tu nie było w ogóle kontrowersji w tym, że była to najlepsza zawodniczka w swojej kategorii.
Natalia trenuje bardzo mocno w Kobierzycach pod okiem senseja Darka Kwietnia, więc jest to następczyni, można powiedzieć, naszej Agaty. Powoli mam nadzieję, że dojdzie też do takich walk full kontaktowych.
Jakie są kolejne plany klubu Jacka Lamota?
W tym roku jeszcze sobie pojedziemy tylko na Puchar Polski, powalczymy, potraktujemy tę imprezę jako takie, powiedzmy, przygotowanie i sprawdzian przed następnymi wielkimi zawodami. Ważne zawody dla nas to Mistrzostwa Europy w Warszawie w kwietniu, gdzie będziemy mieli możliwość u siebie walczyć i myślę, że w końcu zdominujemy europejski rynek karate.
I potem te mistrzostwa w październiku, wielkie zawody, raz na 4 lata odbywające się.
O występach przedstawicieli klubu Jacka Lamota będziemy mówić w wiadomościach sportowych Sportgame. Impreza będzie szansą na zobaczenie w akcji czołowych polskich tenisistów. Swój start zapowiedzieli m.in. Łukasz Kubot i Michał Przysiężny.
Bardzo się cieszymy na ten turniej i myślę, że razem z Łukaszem wystąpimy w nim. Może zagramy w debla nawet, więc zobaczymy, jak to będzie.
Zawody będą nieco sentymentalną podróżą dla wszystkich związanych z tenisem w regionie.
To jest po prostu cudowne. Wszyscy ci ludzie, którzy do tej inicjatywy się dołączyli, ci, którzy rządzą miastem, jakby wspierają tę inicjatywę, to jest kapitalne, bo to jest jakby klamra, tak? Michał Przysiężny i Łukasz są u szczytu swojej kariery. Za chwilę ona będzie się powolutku kończyła. Gdyby mogli na tym turnieju wystąpić jako gwiazdy, bo teraz są niewątpliwymi gwiazdami światowego tenisa. Kiedy zaczynali, kiedy te kilkanaście lat temu były pierwsze turnieje, to oni właśnie robili na tych turniejach pierwsze kroki.
Impreza będzie ogromną szansą właśnie dla młodych. Nadzieje polskiego tenisa wiedzą, że otwierają się przed nimi wielkie możliwości.
Nareszcie do Wrocławia wraca zawodowy turniej Challenger, który był już rozgrywany przez wiele lat. Dla mnie również jest to wspaniała informacja. Ja jako mały dzieciak zawsze spędzałem wiele godzin w hali ludowej i podglądałem tenisistów. I dla mnie jest to pewnego rodzaju tradycja, że zawsze co roku jeździłem na halę lodową oglądać tenisistów i cieszę się, że w tym roku również będę miał taką okazję. A również może będę miał okazję zagrać w tym turnieju.
Mało mamy turniej tej rangi, mamy tylko dwa w lecie, w zimie nie było od, nie pamiętam, chyba 6 lat tak dużego turnieju. Wielkie emocje się zbliżają, wielka motywacja dla nas przede wszystkim zawodników, żeby móc zagrać w tak dużym turnieju. Jest dla nas szansa, dlatego z większą motywacją będziemy się przygotowywali do tego turnieju.
Rewelacja szczególnie dla młodych zawodników, którzy dopiero zaczynają grę seniorską i szukają punktów i można też możliwość dzikiej karty, więc wspaniała wiadomość dla wszystkich zawodników w Polsce.
Jan Walków przyznaje, że z powrotu wrocławskich zawodów do światowego kalendarza cieszą się nie tylko wrocławianie.
W ITF-ie i w Europie wszyscy się cieszą, że Wrocław Open wraca, że wraca turniej do Wrocławia, bo on miał świetną renomę i świetną rangę we władzach światowego tenisa, także i dla polskich graczy, dla widzów to będzie święto i przeżycie.
Turniej będzie następcą KGHM Dialog Polish Indoors. Przypomnijmy, że zawody te były rozgrywane od 2000 do 2009 roku w hali Stulecia i w hali Orbita. Więcej o imprezie, która w 2015 roku w kolejnym tygodniu będziemy rozmawiać z nowym, starym dyrektorem turnieju Pawłem Jarochem.
Ergometry wioślarskie są w mieście bardzo popularne. Ta dyscyplina, która przez lata wioślarzom służyła w przygotowaniach do sezonu, ma obecnie grono sympatyków, którzy traktują ją wyjątkowo i poświęcają się właśnie tylko jej. Za nami trzecia runda OMW w Ergowiosłach. Rywalizowano w kilku kategoriach, poczynając od rocznika 2000 i młodszych. Najlepsi w tej klasyfikacji okazali się Jagoda Figlarz i Wojciech Fiałkowski. Wśród juniorów od 15 do 18 roku życia triumf Kingi Delimat oraz Bartłomieja Dżunińskiego. W grupie powyżej 19 lat wygrana Patrycji Sadowskiej, a najlepszym zawodnikiem klasyfikacji mężczyzn 29-letnich i starszych okazał się Zbigniew Zięba. Badmintoniści spotkali się już po raz siódmy w tym sezonie. W rywalizacji tradycyjnie wzięło udział kilkudziesięciu zawodników podzielonych na kilka kategorii wiekowych. Rywalizacja młodzików należała do Milicza i Wrocławia. Wygrali Aleksandra Żarczyńska i Maciej Chojnacki. Nadzieję na seniorskie sukcesy, czyli reprezentanci juniorów, także dostarczyli sporo emocji. Wygrali Małgorzata Rojek i Mateusz Adamiak, oboje z Milicza. Wśród seniorek ponownie triumf Rojek, a w gronie mężczyzn najlepszy okazał się Wojciech Cerazy, także reprezentant Milicza. Na koniec o seniorach starszych w tej kategorii wygrał Robert Figiel. Zgodnie z zapowiedzią z naszymi kamerami byliśmy także podczas rywalizacji siatkarskiej. Tym razem skupiamy się na starcie pań w rozgrywkach pierwszej i drugiej ligi w wyższej klasie rozgrywkowej. Ostatnio cztery spotkania, najbardziej wyrównane między KRD Eplar i Relaksem Oleśnica. Pierwsze wygrały 2-1. W pozostałych meczach Bombardino wygrał z FTRZ, Limonki przegrały z Nazgulami, a Drukarki pokonały MDK Fabryczna. Wszystko zakończyło się rezultatami 2-0. W drugiej lidze pań siatkarz Oleśnica gorszy od Volleys Queens Wrocław przegrał 1-2. Wiemy, co za nami, a co przed nami pod koniec listopada i w grudniu.
Jeszcze w tym miesiącu zapraszamy na wspinaczkę oraz na tę dyscyplinę, która u nas zyskała bardzo duże uznanie i wysoką frekwencję, to są szachy. I muszę powiedzieć, że tutaj grają całe rodziny, i maluchy, i starszaki, i zabawa jest naprawdę przednia, bo fantastycznie jest popatrzeć na malucha, który rywalizuje ze swoim dziadkiem. Takie sytuacje się u nas zdarzają, ale oczywiście czekamy na te decydujące rozstrzygnięcia i to wszystko, ten apetyt rośnie i w grudniu zobaczymy te najlepsze ekipy, bo oczywiście tą u nas najwspanialszą dyscypliną jest siatkówka i tutaj emocje są zdecydowanie największe i finały mamy właśnie w grudniu.
Warto też przypomnieć, że również w grudniu poznamy mistrzów miasta w ergowiosłach i badmintonie.
Najpierw udało się zebrać pieniądze na kontynuację leczenia, później mógł rozpocząć kolejny etap walki z chorobą, który zakończył się prawdopodobnym sukcesem.
Mam to szczęście, że gdzieś społeczność i ludzie, sportowcy no, wspierają mnie w tej mojej walce. Nie ukrywam, jest to ciężko znaleźć taką kwotę astronomiczną. Jednak po raz kolejny udało się, więc no, nie można powiedzieć, że nie ma rzeczy niemożliwych. Trzeba wierzyć do samego końca, że wszystko się uda. Jeżeli będziemy nastawieni tak optymistycznie i będziemy w to wierzyli, to możemy przenosić góry.
Gaworski zdradza, że zanim przystąpi do walki na Węgrzech, musiał wygrać inną walkę.
Tą pierwszą jednostką chorobową, jak jest stwardnienie rozsiane, cały czas jesteśmy tak, gdyby mamy powstrzymany rozwój tej choroby. Ponad 2 lata, 3 już nawet będzie, że żadnego rzutu tej choroby, także można powiedzieć, że z tą chorobą jakoś sobie daję radę. No, drugim takim etapem było walka z nowotworem. Tu też na całe szczęście w tym wszystkim, w tej całej sytuacji jestem tak jak gdyby na finiszu. Zostały mi jeszcze 2 wizyty w klinice w Berlinie, w listopadzie jedna i w grudniu. I jeżeli wszystko przebiegnie dobrze, a wiem, że przebiegnie dobrze, to będę mógł powiedzieć, że wygrałem kolejną walkę, ta walka będzie, nowotwór został pokonany.
Dziś w nocy Gaworski wyjechał do miasta Eger, gdzie rozegrany zostanie drugi etap eliminacji do Rio de Janeiro. Zawodnik podkreśla, że jego sportowym celem jest występ na paraolimpiadzie w Brazylii.
Cała kwalifikacja przebiega tak, że jest 11 turniejów kwalifikacyjnych do Paralimpiady w Rio de Janeiro. No i jesteśmy już po jednym turnieju takim, który był w Warszawie, Szabla Kilińskiego. Teraz najbliższy turniej jest listopad, 20 listopada, turniej w Eger na Węgrzech, gdzie no, zamierzam wystartować. I jeszcze w tym roku jest jeszcze jeden, no, bardzo daleko, w Hongkongu. Wiem, że będzie pozyskanie środków na ten wyjazd będzie bardzo ciężko, bo mam już informację, że tak jak gdyby kadra polska no, nie ma środków na mój wyjazd, więc będę musiał to jakoś zorganizować sobie sam. No cel jest jeden paraolimpiada, więc zrobię wszystko, żeby się tam zakwalifikować, zrobię wszystko, żeby wystartować na każdym turnieju. Nieważne jest, czy jestem zdrowy, czy jestem chory, czy jestem bardziej chory. Liczy się sport, liczy się jakiś no, wysiłek, który w efekcie daje pozytywną energię, która myślę, że przyniesie jakieś efektywne skutki.
Kwalifikacja do Rio to ciężka walka. Nie można sobie pozwolić na chwilę słabości.
10 zawodników z listy kwalifikacyjnej Pucharu Świata, prawda, która będzie ogłoszona przed samymi igrzyskami. No jest bardzo ciężko, bo tak jak wiem po sobie, w szermierce pełnosprawnej mają o wiele, wiele więcej turniejów. Tutaj szermierze na wózkach mają bardzo ograniczoną ilość tych turniejów, więc każdy niestart w turnieju lub każde jakieś powinięcie się nogi w turnieju no, powoduje to, że te szanse bardzo minimalizują się.
O rywalizacjach Gaworskiego będziemy informować na sportgame.com.pl.
MCS się zmienia, by jeszcze lepiej organizować m.in. swoje sztandarowe biegi.
Do ekipy, która organizuje maraton, dołączyło kilka osób, bardzo ważnych osób. Pojawiły się nowe idee, pojawiło się pewne reformatorskie podejście do programów, które do tej pory robiliśmy, że to wszystko zaprocentuje, że w 2015 roku będziemy mogli ten trzeci nocny Wrocław półmaraton oraz 33. My już tak żartobliwie mówimy, że to jubileuszowy, trzy trójki, a więc jubileuszowy 33 Wrocław Maraton zorganizujemy naprawdę na bardzo, ale to bardzo wysokim poziomie.
Zmiany w Młodzieżowym Centrum Sportu i jego inicjatywy pozytywnie oceniają inni organizatorzy biegów w regionie.
Poprzedni maraton wrocławski, półmaraton możemy ocenić bardzo wysoko, także w tej chwili, jeśli jeszcze dodatkowo zajmują się tym osoby, które same czynnie uprawiają ten sport, no to jestem przekonany, że będzie to jeden z najlepszych maratonów i półmaratonów w Polsce.
Na konferencji poznaliśmy pierwsze nowości związane z dwiema najważniejszymi biegowymi imprezami w regionie. Zapisy do 33. Wrocław Maratonu i trzeciego nocnego półmaratonu rozpoczną się już 19 grudnia.
Chcemy zrobić prezent wszystkim biegaczom i zaprosić ich do tego, żeby w 2015 roku przybyli tutaj do nas, do Wrocławia. 19 grudnia rozpoczniemy zapisy do obydwu imprez, czyli do trzeciego nocnego Wrocław Półmaratonu oraz 33 maratonu Wrocław.
Półmaraton odbywać się będzie we współpracy z Biurem Europejskiej Stolicy Kultury 2016. Biegacze na pewno zobaczą świetny efekt tej kooperatywy.
Postanowiliśmy razem z dyrekcją Europejskiej Stolicy, z panem Krzysztofem Majem, że postaramy się połączyć dwie imprezy, a więc będziemy chcieli połączyć imprezę Mosty, która jest zapowiedzią całej europejskiej stolicy, z naszym biegiem. Wszystkie iluminacje, wszystkie happeningi, które będą działy się na mostach, wzbogacą naszą tak naprawdę ofertę, jaką my naszym biegaczom będziemy mogli zrobić.
Na spotkaniu poza informacjami dotyczącymi biegowych imprez MCS-u zaprezentowano szereg pomysłów mających zintegrować środowiska biegaczy na Dolnym Śląsku. Uczestnicy konferencji chyba byli z tego zadowoleni.
Dzisiejszym klub było otwarcie się Młodzieżowego Centrum Sportu na to, żeby środowisko biegowe Wrocławia spróbowała pracować razem po to, żeby Wrocław stał się bardziej biegowym miastem, nie z powodu tego, że jest maraton, tylko generalnie, żebyśmy to bieganie wynieśli poza te 2 dni w roku, półmaraton i maraton, żebyśmy poczuli, że istnieje społeczność biegowa miasta, która chce razem promować ten styl życia, tak bym to określił, nie tylko sportu.
Więcej o działaniach Młodzieżowego Centrum Sportu na ich stronie internetowej www.mcs.wroc.pl.